Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
jedenaście goli padło w Łęce Opatowskiej w meczu drugiej kolejki wiosennej rundy rozgrywek Wielkopolskiej Okręgówki. Miejscowy Zawisza zdeklasował Barycz Janków Przygodzki jedenaście do zera. Trudno w to uwierzyć, bo teoretycznie obydwie drużyny dzieliła w tabeli przed tym meczem różnica zaledwie czterech punktów, a obydwie ekipy okupują strefę spadkową. Mając jednak na względzie to, co działo się na placu gry, to był to pojedynek Dawida z Goliatem, a bramek mogło być znacznie więcej.
No, gospodarze, z tego co widzieliśmy, mocno się wzmocnili. No i pokazali swoją klasę gdzieś tutaj na boisku, deklasując nas. My jako zespół dzisiaj, powiedzmy sobie szczerze, nie funkcjonowaliśmy w ogóle. Spora też grupa u nas jest młodych chłopaków, którzy gdzieś zbierają szlify piłkarskie. No i dzisiaj gospodarze pokazali, że jeszcze długa droga i wiele pracy przed tymi chłopakami, żeby dorównać tutaj poziomem do tej ligi.
Hat-trickiem w tym meczu popisał się Kamil Jurasik. Po dwie bramki zdobyli Damian Dwornik, Adam Orłowicz i Kamil Nitkiewicz, a po jednym trafieniu dorzucili Przemysław Albert i Paweł Baraniak.
Myśmy mieli swoje założenia, graliśmy cały czas to, co w sparingach próbowaliśmy, no w ostatnim meczu nie wyszło, no ale teraz żeśmy się odbili trochę, nastrzeliliśmy tych bramek, myślę, że teraz już pójdzie z górki.
W kolejnej serii spotkań Zawisza zagra w Kaliszu przeciwko Prośnie, natomiast Barycz szukać będzie punktów z rezerwami Jaroty.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.